Wnętrze jest przestronne, bagażnik ogromny, zawieszenie mocne. Wszystko to dotyczy lat modelowych Peugeot Partner 2002 do 2018. Czy ma to problemy z niezawodnością? Ryksy, pod względem podwozia i jednostek pięta, Peugeot Partner jest krewnym Peugeota 308 i Citroena C4. Posiada również bliźniacze modele Citroen Berlingo, Opel Combo. Wyprodukowano zarówno van, jak i kompaktowy van pasażerski. Tych ostatnich jest znacznie więcej na rynku wtórnym. Są postrzegani jako Partner TPI. Młodszy silnik TU3A 4 75 km był montowany do 2011 roku i tylko z manualną skrzynią biegów. Bardzo proste i bezpretensjonalne, naprawy zwykle sprowadzają się do przepłukania przepustnicy i wymiany korków uszczelniających olej. Lwia część samochodów jest wyposażona w silnik benzynowy 1,6, 120 km, z osławionej rodziny EP6. Nawet wolnossący VTI ma wiele pytań, zaczynając od szybkiego rozciągania łańcucha rozrządu. W dalszej części łańcucha następuje przesunięcie rozrządu zaworowego, co powoduje nadmierne zużycie oleju i zacięcie pompy próżniowej. Problematyczne pompy wody i termostat spowodowały przegrzanie i uszkodzenia mechaniczne. Agregat został zmodernizowany i w 2011 roku doprowadzony do przyzwoitości, indeks EP6C, patrząc na słabe podzespoły, łańcuch, napinacz, wszystkie pompy, termostat i inne. Ponadto zmodernizowane części można zainstalować w starej wersji silnika. Stało się znacznie lepiej, ale wysokie obciążenie termiczne nie zniknęło, żywotność nie przekracza 250 tysięcy kilometrów. Próby instalacji HBO na EP6 zwykle generują błąd, sprawdź silnik. Silnik jest zbyt skomplikowany i nerwowy. Dostępna jest benzyna TU5 JP4 1,6 90 km z żeliwnym blokiem i napędem paska rozrządu. Znacznie spokojniejszy i żywiołowy, chociaż nie uzyskasz żadnej dynamiki. Alternatywą jest silnik wysokoprężny serii DV6 pierwsze 6 90 km. Wymagający jakości paliwa i oleju, ale bardzo niezawodny. Jeśli na czas usunie się nieszczelności i usunie zanieczyszczenia, może przejechać nawet 500 km. W rzeczywistości Peugeot Partner z tych lat miał tylko ręczne skrzynie biegów kilku typów. Z łatwością wytrzymają 200 tysięcy kilometrów. Pytanie tylko dotyczy trwałości łożyska oporowego w niektórych późniejszych modyfikacjach. Ubały koli UFO Perotą. Zawieszenie jest bardzo mocne i trwałe. Nie ma również żadnych skarg na sterowanie.
Chociaż rozpórki stabilizatora i tuleje drążków kierowniczych nie wytrzymują dobrze nierównych dróg, jest to normą. Nie ma skarg na awarię systemu, a także reklamacji na częste drobne awarie, z wyjątkiem tych związanych z silnikiem EP6. Skutki naturalnego zużycia w różnych obszarach ujawniają się po przejechaniu od 150 do 180 tysięcy kilometrów, zaczynając od części elektrycznej. Przesuwane tylne drzwi często zamarzają zimą. Występuje pewien brak części ciała.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.